Cmentarze żydowskie zajmują szczególne miejsce wśród niemieckich cmentarzy w powojennej historii Pomorza. Dzisiejsze spotkanie byłoby niepełne, gdyby nie obecność naszych gości, którzy podjęli się realizacji projektu dotyczącego cmentarzy żydowskich w województwie zachodniopomorskim. Inicjatorem projektu była pani Róża Król, przewodnicząca Szczecińskiego Oddziału Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Żydów w Polsce. Znakomitym wsparciem merytorycznym była też pani Anna Barczak z Biura Dokumentacji Zabytków w Szczecinie. Obie panie wspomagał w wysiłkach pan Marcin Winterfeld.
Żydzi może nie byli jakąś wielką grupą etniczną, która pojawiła się na Pomorzu, a pojawiła się już w trzynastym wieku, ale byli wyróżniającą się grupą, w związku z tym zawsze zauważalną, niezależnie od swojej liczebności. W związku z tym, kiedy trzeba było znaleźć kogoś, kto będzie ponosił odpowiedzialność za wszystkie zła tego świata, choćby zarazy, które pustoszyły Europę w czternastym, piętnastym wieku, Żydzi nadawali się do tego świetnie. Społeczność żydowska była naprawdę bardzo nieliczna na Pomorzu, bo nigdy nie osiągnęła nawet dwóch procent społeczności. To było niespełna dziesięć tysięcy ludzi. Wszystkie przywileje, które władcy pruscy nadawali Żydom, dążyły do tego, żeby zatrzymać w państwie tych najbogatszych, tych, którzy mogą zapłacić wysokie podatki i opłaty za możliwość przebywania na terenie państwa, a tych biedniejszych przy każdej możliwej okazji starano się pozbyć. Po edykcie emancypacyjnym, który nadał prawa obywatelskie Żydom, oni się zaczęli osiedlać w miastach. To było bardzo widoczne chociażby w Szczecinie, w którym wcześniej praktycznie tylko jedna rodzina zawsze mogła mieszkać, ale jednocześnie to wcale nie oznaczało, że zostali zrównani tak zupełnie w prawach ze swoimi sąsiadami niemieckimi. To było trudne sąsiedztwo.
Odwiedziliśmy Muzeum w Schwedt, które jak gdyby daje obraz życia żydowskiego w tej miejscowości. To, co oczywiście udało się pozbierać. Zachowała się mykwa, jedna w zasadzie z oryginalnych mykw, które są na tym terenie, a chyba i w Polsce nie wiem, czy się jakaś oryginalna mykwa zachowała. Zachowała się dlatego, że była zasypana odpadkami drewna. Jest to łaźnia rytualna, do której powinna kobieta, która skończyła okres, pójść i do, dokonać obmycia rytualnego, w której również powinni dokonać obmycia się pisarze pisujący Torę, żeby byli czyści bez skazy. No i też mężczyźni przynajmniej raz w tygodniu przed sobotą szli dokonać rytualnego obmycia. W muzeum możemy zobaczyć Żydów niemieckich, ale co dla tych Żydów było ważne? Ci, którzy przestrzegali religii żydowskiej, nie mówię o ortodoksach, nie mówię o Żydach polskich chodzących w hałatach i z pejsami, bo tutaj raczej takich się nie spotykało. Dla nich największe święto to sobota, którą również święcili. Przestrzegali świąt żydowskich, tych świąt, które są ustanowione w Torze, jak i tych świąt historycznych. Zobaczyliśmy obrazy rodzin, które na zdjęciach, te, które tam widzieliśmy, które w zasadzie niczym nie różniły się od typowej mieszczańskiej rodziny niemieckiej.
Wie ist das Museum eigentlich entstanden?
Also neunzehnhundertachtundachtzig hat äh, Christian Humsch, äh, der war damals äh, Leiter beim Kulturbund, einen Antrag gestellt, das ähm, jüdische Ritualbad wieder der Öffentlichkeit zugänglich zu machen. Und äh, dann sollte es eigentlich äh, zu einem ähm, ja, Kulturdenkmal ähm, erklärt werden, wo man auch rein kann und was man auch erleben kann als Museum. Dann kam aber die ähm, friedliche Revolution und damit auch der politische Umschwung. Und äh, zweitausendacht dann die Idee von der Stadt Schwedt, hier wieder das ganze Objekt zu sanieren und äh, zu einem Museum zu machen. Und äh, dann wurden Fördermittel eingeworben bei der Deutschen Stiftung Denkmalschutz, äh, beim Land Brandenburg und äh, die Stadt selbst hat einen Eigenanteil gegeben und dann ist das Ganze saniert worden. Also das Synagogendienerhaus und äh, das Ritualbad. Und zweitausendzehn haben wir das Museum hier eröffnet. Ganz wichtig ist, denn, ähm, wir haben mit der Universität Potsdam, mit dem Zentrum für jüdische Studien auch, äh, überlegt, was soll in dieses Museum rein. Und, äh, uns war schnell klar, dass es eben, ähm, ja, um jüdische Feste gehen soll, um, um jüdische, äh, rituelle Dinge und nicht unbedingt um die Vertreibung und Vernichtung der Juden.
Po niemieckiej stronie zachowały się nagrobki, tak jak one budowane były po stronie niemieckiej. I z tymi napisami, częściej w tych starszych mamy napisy od strony wschodniej w języku hebrajskim, a od strony drugiej w języku niemieckim, w tych starszych. Później często to się zmienia. Były również inskrypcje na nagrobkach. W tych najstarszych nagrobkach zawsze występuje gwiazda Dawida, zawsze występują dwie litery, że tu spoczywa, prawda, czy błogosławionej pamięci, jak niektórzy tłumaczą. Na ogół jest podobna symbolika. To są ręce kapłana, czyli Koena, w geście błogosławieństwa. Ja nie umiem tego tak pokazać, to jest mniej więcej taki <laughs> gest, tylko mnie się te palce rozchodzą, one powinny być razem. Natomiast lewici obmywali kapłanom ręce, zanim oni zdążyli, ten, zanim wykonali ten gest. I na ich grobach spotyka się symbol dzbana, z którego leje się woda.
A wraz z, można powiedzieć, sekularyzacją w znacznym stopniu tej społeczności, bo nie każdy, kto czuł się Żydem, był religijnym Żydem. W związku z czym część z nich na co dzień uważała się właściwie za Niemca pochodzenia żydowskiego, tylko sąsiedzi niemieccy nie dali im zapomnieć o tym, że są Żydami. Więc na tych nagrobkach bardzo często pojawiały się już napisy wyłącznie w języku niemieckim. Takim klasycznym przykładem tego, co potrafiliśmy zrobić z cmentarzami żydowskimi, może być Kirkut w Chojnie, który na zdjęciach archiwalnych z lat sześćdziesiątych widać jeszcze świetnie zachowany ze stojącą przepiękną bramą.
Natomiast w roku osiemdziesiątym, kiedy w Chojnie odbywały się wojewódzkie dożynki, postanowiono, że taki brzydki cmentarz, takie ruiny, w których dzieci się bawią, gdzieś tam kopią piłką po nagrobkach, może nie będzie sprawiał zbyt dobrego wrażenia i władze przysłały buldożery, które po prostu zniszczyły wszystko, co istniało jeszcze na tym cmentarzu. I w tej chwili mamy właśnie piękną, zadbaną łączkę i tyle zostało z tego cmentarza. Choć trzeba przyznać, że i władze miejskie, i Stowarzyszenie Terra Incognita, które w tej chwili jest rodzajem patrona dla tego cmentarza, starają się o niego dbać. W Widuchowej, gdzie gmina żydowska nigdy nie przekroczyła stu osób, istnieje bardzo duży cmentarz żydowski, choć słowo istnieje dla nieżyda jest abstrakcyjne, ponieważ został mur i to mur od strony ulicy, prezentujący się bardzo imponująco, ale wystarczy zajrzeć za narożnik, żeby zobaczyć olbrzymią dziurę w tym murze i pustą przestrzeń cmentarza, na którym nie został ani jeden nagrobek. Wjeżdżając do Mieszkowic od strony Chojny, moglibyśmy podziwiać ten cmentarz. Jak wkraczamy w przestrzeń cmentarza, to się okazuje, że jedna połowa to są olbrzymie chaszcze, a druga połowa to boisko do piłki nożnej dla dzieci z sąsiednich domów. Wśród takich przykładów dla innych jest Drawsko Pomorskie, a właściwie działania prowadzone przez Stowarzyszenie Meander i nauczyciela zespołu szkół ponadpodstawowych, pana Romualda Kurzątkowskiego, który razem ze swoimi uczniami prowadzi programy przywracające pamięć o dawnych mieszkańcach swojego miasta. I w ramach tych działań nie tylko odszukano żydowskie ślady w mieście, ale także razem z uczniami przygotował ścieżkę pozwalającą zwiedzać miasto śladem dawnych mieszkańców. Wywalczyli nową tablicę informacyjną na cmentarzu, który należy do wyjątkowo zadbanych, dobrze oznakowanych i niedewastowanych.
Zgodnie z zasadami mówiącymi o tym, że nie można zorganizować cmentarza bliżej niż pięćdziesiąt łokci od najbliższych zabudowań, większość gmin żydowskich raczej nie grzesząc nadmiarem pieniędzy, lokowała swoje cmentarze dużo dalej od miast, może też, żeby zapewnić im większe bezpieczeństwo. W Baniach musimy nadal, mimo rozrastającego się miasta, przejść spory kawałek. Jeżeli przyjechać tam bez zapowiedzi, bez uprzedzenia, to niestety najprawdopodobniej nie wejdzie się w przestrzeń cmentarną, ponieważ jest zbyt zarośnięta chwastami. Nad morzem trawy wystaje tylko tablica informacyjna przygotowana jeszcze w latach osiemdziesiątych. Tak jak my w trakcie objazdów poinformowaliśmy gminę o tym, że się tam wybieramy. Wtedy wyszykowano dla nas piękną, czystą przestrzeń i mogliśmy ten cmentarz coraz bardziej znikający z powierzchni obejrzeć. Jest to cmentarz wpisany do rejestru zabytków województwa zachodniopomorskiego. Ta gmina nigdy nie była specjalnie duża, ale stać ją było na to, żeby założyć sobie już w osiemnastym wieku własny cmentarz. Miała też własną synagogę, którą niestety ciągle możemy oglądać. Niestety, ponieważ jej stan jest katastrofalny i najprawdopodobniej zostanie rozebrana, przetrwała jako jedna z bardzo niewielu na Pomorzu, dzięki temu, że już przed wojną została sprzedana przez gminę żydowską i to jej zapewniło przetrwanie i niezniszczenie w czasie Nocy Kryształowej, a taki los spotkał większość synagog na Pomorzu. Zdarzało się też tak, że cmentarz żydowski sąsiadował z cmentarzem komunalnym. To nie zawsze było tak, że one były odseparowane od przestrzeni miejskiej.
Takie sytuacje były w Widuchowej, taka sytuacja nadal jest w Mirosławcu, gdzie bardzo blisko, właściwie po prostu sąsiadując przez mur, znajduje się cmentarz komunalny, dawniej cmentarz ewangelicki i cmentarz żydowski funkcjonujący przynajmniej od osiemnastego, a być może od siedemnastego wieku w tym samym miejscu. Jak widać było w trakcie objazdu, jest to jeden z lepiej zachowanych cmentarzy żydowskich, jeden z największych zachowanych, ale to właśnie dlatego, że wschód, południowy wschód naszego województwa odznacza się specyfiką historyczną. To były tereny, które do tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku należały do państwa polskiego, w którym ludność żydowska była dużo liczniejsza niż ta sama ludność na terenach pomorskich i brandenburskich. W związku z tym potrzeby gminy żydowskiej w Mirosławcu były dużo większe. Do moich ulubionych cmentarzy należy wyjątkowy w swoim klimacie cmentarz w gminie Boleszkowice, schowany głęboko w lesie za wsią. W tej chwili praktycznie, jeżeli nie wie się bardzo dokładnie, gdzie go trzeba szukać, to przechodzi się obok niego nie zauważając. Jest z jednej strony przykładem tego, że niszczymy, mimo że zachowało się na nim kilkadziesiąt nagrobków bądź ich fragmentów, to jednocześnie widać, że zostały one skutecznie połamane w nieznanym nam momencie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku postanowiono, że ten cmentarz należy uprzątnąć, uporządkować, doprowadzić do stanu takiego, żeby można go było pokazać ludziom i pochwalić się nim. Uporządkowano, postawiono tablicę informacyjną, no i zapomniano o tym cmentarzu i przez kolejne dwadzieścia lat nic na nim nie robiono.
Przepiękny cmentarz świdwiński, jeden z największych, najlepiej zachowanych na Pomorzu, dzielił losy pozostałych cmentarzy. To nie jest tak, że dzięki temu, że znajduje się trzy kilometry za miastem, uniknął zniszczeń. I w czasie Nocy Kryształowej był niszczony i niestety ciągle jest niszczony, ponieważ i w latach dziewięćdziesiątych, i w latach dwutysięcznych już zdarzały się akty wandalizmu, przewracania i niszczenia nagrobków na tym cmentarzu i była to też nienawiść do tego innego. Nierówna miłość między sąsiadami niemieckimi i żydowskimi została przerwana dość gwałtownie. Po tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Żydom bardzo skutecznie przypomniano, że są Żydami, nawet jeżeli sami nie zawsze o tym wiedzieli. W listopadzie trzydziestego ósmego roku mieliśmy Noc Kryształową, kiedy ofiarą padły wszystkie przedsiębiorstwa, domy i święte miejsca dla Żydów, czyli cmentarze, synagogi, wszystko, co odróżniało ich od ich sąsiadów. I w ten sposób tysiąc sto jedenaście osób według relacji zachowanych w niemieckich archiwach załadowano do pociągu i wywieziono do Lublina.
Als Sie Kind waren, was äh, hat die Familie erzählt?
Denn meine Eltern hatten eine Landwirtschaft und mein Vater hat Pferde gekauft und verkauft. Den jüdischen Händlern hat man das Handelsrecht entzogen. Und eines Tages kam der Herr Meinhardt zu meinem Vater und hat ihnen mitgeteilt, ein Schreiben bekommen hat von der Stadtverwaltung, Er darf nicht mehr handeln. Und Vater hat doch unterschrieben, weil schon andere Unterschriften waren und er hat doch immer ehrlich gehandelt auch mit ihm, ja. Und dann ist das Schreiben von der Stadt, dann hat er das bei der Stadtverwaltung abgegeben, der, der Herr Meinert, und das Schreiben ist dann ge-, gewandert, also weitergegeben geworden in die, in die Parteizentrale der N S D A P. Und die hatten vor ihrem Büro ein, wie so ein Schaufenster und da war eben, da stand dann drüber, die Deutschen sind Judenknechte. Das kann ja nun nicht sein, weil er das macht, weil die das machen, was der Jude möchte. Ja, und dadurch haben denn die, die Betroffenen, die unterschrieben haben, bis, bisschen Schwierigkeiten bekommen.
Nie bardzo widzę możliwość umieszczenia w Polsce, przynajmniej na ziemiach polskich. Ostatecznie zginęło ponad trzy miliony Żydów polskich. sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent miasteczek. Gdzie tam umieszczać te Stolpersteine? Tam nie ma śladu. I jak ci mieszkańcy, którzy są w tej chwili i tam mieszkają, to odbiorą w ogóle? Czy oni w tym uczestniczyli, czy oni się przyczynili, a jeżeli się przyczynili, czy zechcą w ogóle, żeby to tam było? Bo wracamy do tego tematu, jaka jest wina Niemców, jaka jest wina Polaków w tym Holokauście, bo to trzeba sobie powiedzieć, nie? Bo ja to rozumiem, że Niemcy chcą uczcić jakoś swoich obywateli, których wywieźli na zagładę.
Ja uważam, że te kamienie, nie wiem jak to zorganizować logistycznie, tak, siak. Ja po prostu nie wiem, ale wiem, że powinny być. I wiem, że są ludzie w tym mieście, którzy potrafią to zorganizować, dotrą do danych, do nazwisk tych ludzi i to trzeba w pewnych miejscach zamontować dla prawdy historycznej i w ten sposób można odnieść się do historii. Ludzie przechodząc tamtędy zadadzą sobie pytanie, kto to, co to. Jeżeli nic nie wiedzieli o tym, to czegoś przynajmniej się dowiedzą.
Ja pamiętam, y, kiedyś na Kreuzbergu przy takim kamieniu pamięci, robiłem tego zdjęcie, leżały jakieś pety, leżały jakieś tam śmieci uliczne. Y, To nie dlatego, że ktoś specjalnie rzucił, to po prostu no, takie jest prawo ulicy, tak, że, że gdzieś tam ktoś zabałagani. I tu się pojawia problem, czy my chcemy, żeby ta pamięć była w takim towarzystwie?
שמע ישראל, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. תודה שקידשנו למצוותו והגענו לזמן הזה. אמן.
Amen.